Maciej, epidemia, wielu mówi, że jest początkiem większego kryzysu. Kryzys to zawsze mniejsze obroty i problemy w spółkach. Problemy to dla nas, dobrze wiemy, że z naszego punktu widzenia to często spory w samych spółkach. Jak to wygląda z Twojego doświadczenia? Co jest najczęściej przyczyną pojawienia się sporów wewnątrz spółek, między wspólnikami czy między osobami, które funkcjonują w spółkach?
Okej. Jeżeli mówisz o spółkach kapitałowych, takim z mojego doświadczenia mam największe, jeżeli chodzi o spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, no to tutaj widzimy taką tendencję, że o ile nie zostało, relacje między wspólnikami nie zostały wcześniej szczegółowo uregulowane w umowie spółki, czy też w umowie między wspólnikami, umowie inwestycyjnej, no to największy problem pojawia się zawsze wokół kwestii dofinansowania spółki i wokół kwestii wyjścia z tej spółki. Tak? I to najczęściej oczywiście w sytuacji kryzysowej, gdy przykładowo jeden ze wspólników widzi potrzebę i ma możliwości dofinansowania spółki, drugi nie. Najczęściej to są kwestie, które trzeba uregulować wspólnie, no wówczas sięgamy do umowy spółki, do umowy inwestycyjnej, czy też umowy między wspólnikami i sprawdzamy, czy takie możliwości są tam przewidziane.
No dobra, no ale nie zawsze wspólnicy chcą dofinansowywać. Często spór tak naprawdę pojawia się dlatego, że jakaś spółka pięknie szła, tak, czy działalność tej spółki pięknie szła, wszyscy na tym zarabiali, wszyscy byli szczęśliwi, no a w pewnym momencie przychodzi kryzys, brak pieniędzy i wtedy zaczynają wychodzić, że tak powiem, te wady tej współpracy, które wcześniej pewnie ludzie troszeczkę gryźli się w język. Co w takich sytuacjach, gdy zaczynają wychodzić? Jak takie sytuacje według Ciebie się objawiają najczęściej?
No tak, no tutaj oczywiście jak się objawiają sytuacje? No objawiają się tym, że wspólnicy, tak jak sam powiedziałeś, mają rozbieżne, odmienne wizje co do tego, co dalej ze spółką. Wówczas musimy sprawdzić, czy nie są czasem w takim pacie decyzyjnym, że załóżmy każdy z nich ma po 50% udziałów i niewiele kwestii będziemy w stanie przegłosować na zgromadzeniu wspólników.
No i co wtedy?
No wtedy tak naprawdę drogi są dwie, albo się dogadać, albo myśleć o rozwiązaniu spółki, czy o sprzedaży swoich udziałów. Tak? To są jakieś tam rozwiązania pośrednie, które zazwyczaj kogoś z tej spółki będą wykluczać albo w ogóle ją unicestwiać.
Ale to można tak? No można złożyć pozew. Powiedz może słuchaczom, jak to wygląda w sytuacji, gdy no nie można osiągnąć porozumienia, tak? Pewnie chodzi jak zawsze o pieniądze, tak? Co do kwoty sprzedaży i jaka jest możliwość, że tak powiem, wyjścia z tego patu.
Znaczy, to, co widzimy najbardziej wywiera taką presję już na wspólnikach wzajemnie, jest taką ostateczną bronią w obliczu eskalującego konfliktu między wspólnikami, bo o takich sytuacjach mówię i o takich sytuacjach myślę, myśląc o przykładach moich klientów, których dotychczas obsługiwaliśmy.
No to właśnie tak jak mówisz, kwestia złożenia tego, czy sięgnięcia po tę ostateczną broń, czyli złożenia pozwu o rozwiązanie spółki, no wówczas to jest oczywiście proces długotrwały, trzeba zebrać argumenty, dowody na to, że cel, czy dla którego spółka została założona, już ustał, czy też, że drugi wspólnik zachowuje się w jakiś sposób nielojalnie, czy łamie jakieś zasady tak zwanego dobrego kupiectwa, nazwijmy to tak. No to wówczas taki pozew, takie działo wytaczamy, no i widzimy wielokrotnie efekt tego w taki sposób przejawiający się, że albo łatwiej jest się dogadać, albo łatwiej jest znaleźć pieniądze na to, żeby drugiego wspólnika wykupić, czy też żeby spółkę dofinansować.
To zapytam inaczej, czy kiedyś udało Ci się, opierając się na takim pozwie, rozwiązać spółkę?
Rozwiązać spółki nie i faktycznie jeszcze nie, natomiast wielokrotnie udawało się dojść do porozumienia. Jakby to był argument, dzięki temu pozwowi o rozwiązanie spółki był to argument do tego, żeby wywrzeć na tyle presję na wspólniku, drugim wspólniku, że siedliśmy do stołu, zaczęliśmy rozsądnie rozmawiać i doszliśmy do porozumienia.
Czy dzięki temu... Okej. No dobrze, ale to teraz wszystkich straszymy, że tak naprawdę taki mógłby być wydźwięk, że jedynym rozwiązaniem jest rozwiązanie spółki, tak? No ale czy to zawsze tak musi się kończyć i czy to są jedyne rozwiązania, czy to są jedyne... Co gdy ten problem jeszcze tak nie nabrzmiał? Strzelam, w tej chwili mamy, za chwilę będą walne zgromadzenia, na których trzeba będzie przegłosować zatwierdzenie sprawozdania finansowego, sprawozdania z działalności, udzielenie absolutorium. Jak się zachowywać i no, czy na przykład gdy nie ma porozumienia co do przegłosowania tych kwestii, tak? Czyli zatwierdzenia.
Znaczy to na pewno znowu sięgamy do umowy spółki, umowy inwestycyjnej, patrząc jakby kto, komu ile udziałów przysługuje, jakie jest kworum, jakie są w większości głosów niezbędne do przegłosowania danej uchwały. Natomiast tutaj już trochę wkraczamy z konfliktu między wspólnikami na potencjalny konflikt między wspólnikami czy wspólnikiem, a osobami czy osobą prowadzącą spółkę, czyli członkami zarządu, bo to im jest udzielane absolutorium. No ty wiem, że masz też jakieś doświadczenia w tym zakresie, jeżeli chodzi o kwestię skuteczności zwolnienia z odpowiedzialności, prawda?
Tak. Mieliśmy klienta, który, no prezes jakby nie wierzył dalej w wizję wspólnika, czy głównego wspólnika, postanowił odejść do konkurencji. Znaczy wspólnik poczuł się troszeczkę tym urażony i stwierdził, że znalazł kilka, że tak powiem, argumentów, których uważał, że prezes działał na szkodę spółki, tak? No i toczyło się postępowanie przed sądem cywilnym, sądem karnym i między innymi był wątek tego, czy udzielenie lub nieudzielenie absolutorium wyłącza odpowiedzialność. Tak? Sąd karny w mojej sprawie akurat uznał, że wspólnik, udzielając absolutorium, zatwierdził wszystkie czynności, jakich dokonał prezes i wiedział, co się dzieje w spółce, w związku z tym nie może teraz ścigać tego byłego członka zarządu do odpowiedzialności? Wiemy, że są wyroki Sądu Cywilnego, Sądu Najwyższego, które mówią inaczej. Mówią, że gdy członkowie zarządu, gdy wspólnicy nie mieli pełnej wiedzy o tym, co się dzieje w spółce, tak, no to takie udzielenie absolutorium nie zamyka drogi do ścigania.
No i to jest zawsze właśnie problematyczna kwestia tego, jak wykazać, że ktoś coś wiedział bądź czegoś nie wiedział.
No to już robota nasza, prawników, żeby próbować to udowodnić, móc udowodnić bądź nie, tak? No dobrze, no to udzielenie absolutorium sobie powiedzieliśmy, rozwiązanie spółki sobie dowiedzieliśmy. Jakie jeszcze mogą się pojawiać takie konflikty, jak takie konflikty rozwiązywać?
Znaczy konflikty. No na pewno znowu jest kwestia udzielenia bądź nieudzielenia finansowania, o czym mówiliśmy.
Czyli dopłaty, pożyczki, podwyższenie kapitału.
Dopłaty, pożyczki, podwyższenie kapitału na różne rodzaje, czy to z agio, czy bez, całość na kapitał.
Mamy mało czasu, będę Ci przerywał, no to może kiedy, w dwóch słowach, kiedy wspólnik jeden większościowy może przymusić mniejszościowego do dokapitalizowania spółki, z którą z tych form? Pożyczką może,
Znaczy pożyczkę mógłby udzielić ewentualnie sam, to żeby ktoś inny decydował absolutnie nie.
ale nie może zmusić drugiego.
Natomiast jeżeli w umowie spółki, krótko już mówiąc, mamy zapis dotyczący dopłat do kapitału zakładowego, wówczas już nie mówimy jakby o konieczności głosowania całością głosów, bo to zostało wyrażone w umowie spółki, więc wówczas wystarczy taka większość, jaka potrzebna do przegłosowania uchwały, żeby zmusić tego mniejszościowego, czyli niechcącego płacić, żeby takie dopłaty wniósł.
W umowie spółki? Czyli mniejszościowy może... Jasne. Dobrze, no to na tyle.
No, na razie tyle, bo mamy ograniczony czas, natomiast więcej będziemy mogli i pewnie powiemy na ten temat na stronie porozmawiajmy.com i na naszym blogu.
I w kolejnych nagraniach.